Czekaliśmy z tą nagrodą, żeby przekazać Pontusowi wyjątkowe auto. Jest to wyjątkowy model, bo to jest nowy R X. Najnowsza wersja, jeśli chodzi o układ hybrydowy. Bardzo dynamiczna, trzysta siedemdziesiąt jeden koni, w wyjątkowej wersji F-Sport. No i trochę szybsza od Pontusa i dlatego stwierdziliśmy, że będzie to idealne auto dla tak znakomitego piłkarza. I dlatego właśnie był ten czas oczekiwania, ale jak wszyscy widzicie, warto było.